Czy jest szansa, że jeszcze premier Morawiecki będzie premierem przez kolejne cztery lata?
Cuda zdarzają się, żeby pan wiedział.
Ja mam nadzieję, że Pan Bóg nam pomoże.
Prawda?
Oczywiście.
Liczę na cud, no bo to musiałby się cud wydarzyć.
Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło jeszcze cztery lata kolejne?
Oj, nie daj Bóg. Ja się pomodlę, żeby nie, żeby nie PiS już przestał rządzić.
Oby rządziło PiS. Ja jestem za PiS-em, a wy jesteście moherowe beret.
A że my? PiS nie ma większości w Sejmie, no to...
Szkodzi, ale PiS to PiS.
Powinni rządzić, proszę pana, a nie złodzieje, żeby objęli rząd.
No ale jak nie mają większości w Sejmie ci z PiSu, no to jak?
Właśnie to tak ludzie robią. Teraz będziecie mieli demokrację.
Młodzi ludzie sprzedali Polskę, bo tak zagłosowali.
Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło przez kolejne cztery lata?
W życiu, nie daj Boże.
No bo
Co pan zwariował?
No bo prezydent na...
Coś pan ogłupiał.
Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło jeszcze, bo prezydent...
Nie, no wystarczy tego dziadostwa.
Pana
PiS do, do lamusa.
Prezydent wskazał, że to Mateusz Morawiecki ma podjąć się misji stworzenia nowego rządu. Co na to Polacy? Czy oni traktują poważnie tę misję i premiera Mateusza Morawieckiego? Czy uważają, że PiS będzie rządzić przez kolejne cztery lata jeszcze, a premier Morawiecki będzie premierem wbrew wyborowi większości Polaków, którzy zadecydowali w wyborach, że chcą odsunąć PiS od władzy.
Były dodatki.
O tym dzisiaj Adam Feder.
Strasznie beznadziejny jest ten program, wiem, wiem.
Czy jest szansa, że jeszcze premier Morawiecki będzie premierem przez kolejne cztery lata? No bo,
No, zobaczymy.
no bo właśnie no nie ma większości PiS w Sejmie.
Nie szkodzi.
No to przecież jakiś cud musiałby się wydarzyć.
Ten gościu jak podkręca tych ludzi.
No, się, żeby pan wiedział.
A, że jakoś tak nagle coś się wydarzy i będą mieli tę większość.
I cuda, tak, mogą być.
Ja mam nadzieję, że Pan Bóg nam pomoże.
Prawda?
Oczywiście. Bo tak jak teraz to nigdy nie było, proszę pana. Dla emerytów, dla ludzi młodych naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
No ale to dlaczego poszli Polacy i odsunęli ten PiS od władzy w wyborach, jak tak dobrze było?
No bo dlatego- No proszę pana, dlatego odsunęli, bo...
No, No obiecywali cudów, gruszek na wierzbie.
Tak, Ludziom, młodym ludziom.
Namieszali w głowach i dlatego tak się stało.
Dokładnie. Dokładnie, jak będzie bieda, to Polacy młodzi dopiero się ockną. Dziękuję bardzo.
Mhm. No dobrze, dziękujemy.
Ja jeszcze jedno mydełko daj mi.
O, mydełko dla pani, dobrze, a my tu dalej. Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło przez kolejne cztery lata?
W życiu, nie daj Boże.
No bo,
Co pan zwariował?
no bo prezydent na...
Coś pan ogłupiał.
No bo prezydent namaścił pana Morawieckiego przecież.
Bo nie ma wyjścia.
No ale właśnie dlaczego to robi?
Ciekawe, w którym miejscu go namaścił.
To po co to robią w takim razie? No bo jak i tak nie mają szans, nie ma...
No cyrk po prostu, cyrk.
A żeby tak się coś działo.
Żeby się coś działo, oczywiście.
No ale oni tak, premier Morawiecki poważnie podchodzi do tego.
No tak, poważnie jak zwykle.
Mówi, że będzie,
Coraz dłuższy nos ma.
Panie Nowa, to jest śmieszny program.
że będzie szukał większości, że dziękuję prezydentowi za
Ja to traktuję jako program rozrywkowy. I
Ciekawe, gdzie będzie
zaufanie.
to jest robione jako program rozrywkowy.
grzebał ten, za tą większością. Pod ziemią czy gdzie?
No tam gdzieś do P S L-u puka tam podobno, ale...
Tak. Pukać może. W czoło się.
Premier Morawiecki teraz rząd buduje i będzie teraz w większości szukał.
Se więzienie wybuduje, nie rząd.
A pani myśli, że jest szansa, że będzie PiS rządziło cztery lata jeszcze?
Bardzo bym chciała, żeby rządziło.
No premier Morawiecki nie ma większości w Sejmie.
Ja wiem, proszę pana, interesuję się polityką, ale życzę im tego.
No, no właśnie, no to co oni mogą jeszcze?
Życzę im tego, może z P S L-em się dogadają.
No ale P S L tam się z... mówi, że...
Są zbieżni w, w poglądach twoich, więc myślę, że trochę się tam...
Ale to pan Kosiniak mówił, że albo trzecia kadencja PiSu, albo trzecia droga. Głosujcie na trzecią drogę, to...
To nic, ale później jak co do czego, to się interesy ich zaczynają zgadzać, jak chodzi o stołki, no.
No ale oni już się tu z Tuskiem, Donaldem dogadali, o, to wie pani, już te umowy podpisują.
No nie wiem. Czasem tam się za kulisami dogadują trochę inaczej niż oficjalnie.
A to jakiś cud musiałby się wydarzyć.
Właśnie, licz, właśnie liczę na cud, no bo to musiałby się cud wydarzyć.
Nie ma zapisów streama wotowego nigdy, kolego.
W polityce różne rzeczy się zdarzają, proszę pana.
Nie takie cuda były.
Nawet, nawet i takie, tak, nie takie cuda się zdarzały.
Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło jeszcze cztery lata kolejne?
Oj, nie daj Bóg.
No ale prezydent teraz pana premiera Morawieckiego wskazał.
Nie daj Bóg. Nie szkodzi. Coś odwleczę, to nie ucieczę, proszę pana.
<laughs> Kurde.
Ja tu słyszałem, że jakiś cud może się wydarzy, może jednak ten PiS.
I zostanie PiS, no nie daj Bóg. Ja się pomodlę, żeby nie, żeby nie PiS już przestał rządzić.
Aż tak?
Tak, niestety to jest dla mnie głupole po prostu.
Ale to po co to prezydent teraz ten ruch wykonał, że pana Morawieckiego skazał?
No bo przecież muszą tam wszystko pokasować, to co tam, wie pan, sobie w te fundacje poprzesyłali i po, poużywali.
Nie będzie cudu.
Jak samopoczucie?
Nie będzie cudu, nie będzie. Idę się nawet pomodlić zaraz.
Wesołe.
Żeby nie było tego cudu.
Nie było tego cudu, co do tej pory jest właśnie.
Zapisów z dodatków do Wiedźmina Next Gen nie ma.
A.
No, dziękuję.
Ale Wiedźmin dodatki były kiedyś, to było ze trzy lata temu albo cztery.
Czy możliwe, że PiS jeszcze będzie rządziło cztery lata, bo teraz prezydent powołał pana Morawieckiego.
Powinni rządzić, proszę pana, a nie złodzieje, żeby objęli rząd.
No ale jak nie mają większości w Sejmie ci z PiSu, no to jak?
No właśnie to tak ludzie robią.
No, bo demokrację mamy, proszę pani, to...
Demokracja, tak, aha, teraz będziecie mieli demokrację. Teraz będzie demokracja.
Teraz, teraz wszystko wykradną, co przez osiem lat mi się czegoś się nie nakradli.
A. No bo chodzi o to, że no ale ludzie poszli, zagłosowali, no PiS nie ma większości w Sejmie.
No nie ma, właśnie.
No ale to jak to zrobić, żeby nie oddać władzy teraz?
Ten gościu wierci dziurę w głowie tej kobiecie, naprawdę.
Powiedziałam, że debili nie sieją, sami się rodzą. Tak głosują.
Premier Morawiecki mówi, że będzie tworzyć rząd, że dziękuję za zaufanie i że...
Tak, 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 da ludziom pięćset złotych, da osiemset plus, kur... a wszystko idzie tak w górę, że mnie na paliwo nie stać. Nie chcę mi się rozmawiać na temat PiSu, bo to jest kurwa i złodziejstwo, nic więcej.
Ale myślicie, że nie ma szansy, żeby rządzili jeszcze cztery lata?
<laughs> O Jezu.
Aby mi się noga powinęła. Dziękuję, bo ciśnienia dostanę tylko przez tą rozmowę.
Dla Morawieckiego to porażka jedynie teraz.
A. No bo on chciałby teraz być dalej premierem i tworzyć rząd. I...
No to porażka, no. Większość ma nie PiS, tak?
Głosował pan w ogóle, czy nie?
Głosowałem, oczywiście, że głosowałem.
No i Polacy, jak się wydaje, zagłosowali za tym, żeby PiS odsunąć od władzy.
Zgadza się, zgadza się.
No, teraz prezydent Duda powierza misję tworzenia rządu panu Morawieckiemu.
A to nie jest z Wuwunia kanału ten kamerzysta?
No to...
No, no co no, nie ludzie, no, co tu dużo mówić.
Ja marzę o Polsce, jestem młodym obywatelem w tym kraju, żyję sobie już jakieś te tam prawie trzydzieści lat i mam marzenie, żeby PiSu i Platformy nie było. Żeby obie te partie, że tak powiem sobie, poszły precz i żeby cokolwiek innego, nawet ta trzecia droga, Lewica, dowolna inna partia, jaka istnieje, żeby po prostu zajęła ich miejsce, bo to jest dla mnie komedia.
Gościu wyglądał dokładnie jak ten Janczar z kanału Wuwunia, bez kitu.
Ale czy jest szansa, że PiS będzie rządziło kolejne cztery lata?
Cieszymy, bardzo się cieszymy.
Ale, ale że...
Dziękujemy, żeby, żeby rządzili.
Ale że PiS?
Tak.
No ale PiS już nie może rządzić, bo nie ma większości.
Może.
Nie ma większości w Sejmie, proszę pani.
Na pewno ma, ale wygrał.
Ale...
<laughs>
Ale przekręciliście wybory.
Czy jest szansa, że będzie rządzić PiS? Chodzę, pytam.
Będzie, będzie, będzie.
No ale jak będzie, jak nie ma większości w Sejmie?
Proszę pana, to się okaże.
Czy jest szansa, że PiS będzie rządziło jeszcze, bo prezydent pana Mo...
Nie, no wystarczy tego dziadostwa.
Janczar się nie zaśmiał, no.
Pan, bo pre...
No jak?
prezydent teraz pana Morawieckiego na namaścił.
No on robi to, co robił przedtem, a czego pan się spodziewał po nim, no?
No ja to się niczego nie spodziewałem.
No jak, no taki prezydent jaki jest, myśmy go wybrali niestety, no.
To po co to robią w takim razie?
No robię, że przedłużyć, jeszcze nakraść, coś muszę zachachmęcić, zakombinować, coś ukryć, coś.
Myśli pan, że to o to tylko chodzi?
No i ja. No tylko o to, co więcej.
Prezydent powinien być dla wszystkich Polaków. Skoro większość jest, prawda, z opozycji, to po jasną cholerę tego Morawieckiego wziął, nie mam pojęcia.
No dodatki były już.
No rzeczywiście, no pięćdziesiąt parę procent ludzi zagłosowało za tym, żeby odsunąć PiS.
No proszę. To jest bez sensu, ale tak jak, tak jak wszyscy mówią, kto trochę myśli, jeszcze mają czas na to, żeby jeszcze więcej narobić burdelu w naszym kraju.
Ale takiego kurczaczka z rożna bym sobie obzdryngolił.
Wystarczy już jak nakradli, bo tak, taka to jest prawda.
Oby rządziło PiS.
No ale jak nie mają większości w Sejmie, no to jak?
No, da nam tu.
Oby rządziło PiS moherowe berety.
Będziemy, ale wygrali wybory.
Ja jestem za PiSem, a wy jesteście moherowe berety.
A że my?
No ale jak pan Morawiecki nie ma większości, no to jak to teraz będą?
A, to znajdzie sobie.
No bo tam wszyscy mówią...
A to pan szuka recepty na to?
Nie no, pytam, czy to jest możliwe jeszcze, no bo pan prezydent...
To wszystko jest możliwe, proszę pana. Wszystko jest możliwe.
Bo niektórzy mówią, że prezydent powinien od razu Donaldowi Tuskowi powierzyć tę misję, no bo jak Donald Tusk ma większość...
Dlaczego? Dlaczego Donald Tusk ma większość? Donald Tusk już rządził.
No ma dwie...
Donald Tusk już wyrządził.
No ale ma dwieście czterdzieści osiem.
I sprzeda nas do Niemiec, proszę pana. I będzie pan szwargotał po niemiecku.
Teraz...
Jak pan nie umie, tak.
Ja? A ja słowa po niemiecku nie umiem, wie pan.
To się pan nauczy, żeby się porozumieć ze swoimi braćmi.
Chociaż... O, jak mundrala srala. Że, że tak, no, widzi pani?
Co mundrala? No tak.
Ale...
No co mundrala?
Ale...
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 Bu, bu, bujaj się stąd. Co to znaczy bujaj się?
Dobra, już panowie, nie kłóćmy, panowie, nie, panowie, bo już jest po wyborach, już się nie kłóćmy, naprawdę.
Co znaczy?
No już weźmy, uspokójmy się troszeczkę, no.
Złodzieje poszli w kąt. Ja też jestem stary dziad i mąż stary dziad, ale oni się cieszą, tylko nie potrafią sobie te pisiory stare policzyć, że żadnych trzynastek, czternastek nie było, tylko z naszych pieniędzy nam dali. Niech oni sobie w dupę wsadzą te swoje trzynastki i czternastki i niech mi oddadzą to, co zabrali. Za komuny tyle nie nakradli, co oni teraz, złodzieje.
Czy będzie prawica rządziła, czy lewica, to nie chodzi o to, żeby, żeby rozum rządził.
No, było ostro.
Serce, odwaga, szczęście, dostatek. Tego bym życzył.
Hemoglobina.
<laughs> Pokrótce.
A czy... A taki pozytywny akcent.
Pozytywny akcent, tylko pozytywny. Jesteście młodzi, yy, piękni, zdolni, pięknie ubrani, wansy eleganckie, ja też wansiki akurat.
Tak, to kolega rzeczywiście elegancko.
Alleluja i do przodu i, i że tak powiem, fair play trzeba zachowywać i wtedy jest wszystko w najlepszym porządeczku.
No właśnie niektórzy mówią, że teraz prezydent tak no nie fair play się zachowuje do końca, bo rząd powierza Mateuszowi Morawieckiemu tworzenie rządu, a przecież premier Morawiecki nie ma w większości w Sejmie.
W ogóle nie oglądam telewizji. Wie pan co, ja w telewizji oglądam programy muzyczne i to zazwyczaj opery albo, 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 jakieś, albo jakieś operetki, albo balety.
O.
Albo ewentualnie muzykę rozrywkową, młodzieżową. Bardzo lubię polskich dejotów, których serdecznie pozdrawiam, Zjednoczonych Polskich Dejotów.
Prezydent pana Morawieckiego tutaj wyznaczył.
Bardzo dobrze, że Morawieckiego.
No ale jak on nie ma większości, to po co to?
No, na pewno. To zobaczymy. Czekamy do końca.
Musieliby się ludzie zacząć budzić i myśleć, czy dobrze zrobili, czy źle.
No ale,
Czy dobrze zdecydowali, czy źle.
no ale to ludzie już zdecydowali, no i teraz...
A ja wiem, że przepadło, no. Przepadło już. Nie wiem.
Bo niektórzy tu na jakiś cud jeszcze liczą, że może...
Cud, no może być cud.
Cierpienie chrześcijańskie, Boże
A jaki cud?
No, jaki cud?
sądy.
To będzie.
Był, bo jesteśmy za naszą ojczyzną i żeby zostało tak, jak było.
Bo prezydent powołał pana Morawieckiego teraz, żeby tworzył rząd. Czy pani...
I daj mu Boże, niech stworzy, bo ci to są złodzieje i oszuści.
No ale jak stworzy, jak, jak nie ma większości w Sejmie? Chodzimy właśnie, pytam...
Już nie ma wota, panie kochany.
Dobiorą sobie. Ich głowa, oni mają te głowy od tego, nie my.
Skąd to biorą? Od kogo?
Wywotowało się.
Od siebie.
A myśli pani, że jest ciągle szansa, że PiS nie odda władzy?
A tak panu zależy, żeby oddała?
A mi nie zależy, ja wie pani, ja chodzę, pytam Polaków, no bo po co?
No. A z jakiej gazety jesteście? Z jakiego?
To jest YouTube Super Express. E,
Dziękuję, dziękuję.
jest szansa, że PiS będzie rządził dalej jeszcze cztery lata, Morawiecki będzie premierem.
Będzie, będzie, będzie.
No bo właśnie go prezydent namaścił.
Bardzo dobrze się stało.
No ale PiS nie ma większości w Sejmie, no to...
Nie szkodzi, ale PiS to PiS.
Czyli co?
Będzie rządził i dobrze, że będzie rządził.
Miały być, jak nie ma nic do
Kolejne cztery lata jeszcze?
Te cztery lata.
ogrywania.
No ale,
No miały być, masz rację.
Dostałam czternastki, trzynastki. Niestety, mnie było dobrze, ja nie narzekam.
no ale Polacy wybrali teraz inaczej, że chcą, żeby PiS już przestał rządzić.
Możemy od jutra zrobić albo cyberpunka, albo Wieśka, co byście woleli?
Wie pan co, Tusk był w Unii, prawda? Co dla nas zrobił? On za...
Właśnie pojechał, żeby te środki odblokować.
A nie mógł wcześniej?
No, wciąż nie może, bo nie jest premierem jeszcze, bo...
I nie będzie, dzięki Bogu.
Nie no, będzie chyba, no bo... bo
Na pewno nie. Morawiecki będzie i to dobrze, że będzie.
to jak będzie premierem, jak go Sejm nie poprze?
Poprze, poprze.
Niech ci złodzieje odejdą od nas, niech się schowają w cień, bo to są bandyci. Tak, tak nie może być.
To myślicie, że nie ma szans, że PiS będzie dalej rządził cztery lata, pan Morawiecki?
Nie można, żeby rządził, przecież to są najgorsi bandyci w Polsce, jacy mogą być. Ja nie pozwolę na to. Ja nie pozwolę.
Ale to po co oni to robią? Bo po co prezydent?
To, to jest klika.
Proszę pana, korzysta ze swoich uprawnień, bądźmy szczerzy. I kombinowanie, wie pan, ja panu powiem inaczej.
No tak, ale...
Młodzi ludzie sprzedali Polskę.
Nie no, ale, ale wie pan, chodzi o to, że...
Młodzi ludzie sprzedali Polskę, bo tak zagłosowali. Zobaczymy, czy będzie lepiej, czy będzie tak, jak pani Walc powiedziała, że lepiej to już było. Wie pan, ludzie zostali oszukani.
A pan takie wesołe, skoczne piosenki gra teraz.
Tak, żeby nie było nam smutno. A PiS, PiS do, do lamusa. Nie nadają się. Kraść to potrafią, a żeby ludziom pomóc, nie pomogą. Ja dlatego na ulicy skończyłem. W tej chwili to mało brakuje, żeby może być wojna.
W Polsce?
W Polsce, tak, oczywiście. Niedługo też by była wojna domowa, gdyby tak dalej rządził tylko PiS. Jak tylko Tusk zostanie premierem, to dopiero się zacznie porządek w Polsce.
A pan jako emeryt, tak? Po prostu musi dorabiać?
Emeryt, jako emeryt muszę jeszcze dorabiać, bo brakuje pieniędzy. Za mieszkanie płacę tysiąc dwieście, a miałem tysiąc osiemset emerytury. Skończyłem na ulicy, a obiecali, że dostaniemy dwa tysiące Czternastki nie dostaliśmy, po tysiąc sześćset tylko. Po pierwsze, leki mamy nie za darmo, jak mówią, bo ja też płaciłem, żona ciężko chora jest, a jednak za leki dwieście złotych zapłaciłem parę dni temu, za swoje dwieście pięćdziesiąt i nie mamy leków za darmo na receptę. Także to oszukują nam, nas kłamią i ja im nie ufam, nie wierzę i do końca życia nie będę wierzył. Pisowcy powinni być do ukarania, powinni być zamknięci ci, co yy, na, naputali sobie. A kto? Kaczyński pierwszy.
Dobrze, dziękujemy, ale tu zapraszamy tutaj wszystkich naszych widzów tutaj do...
Dziękuję panu.
Jak pan ma na imię?
Stanisław.
Do pana Stanisława.
Jest...
Pan Stanisław tutaj przy rondzie Wiatraczna.
Przez godzinę czasu zarobiłem dopiero piętnaście złotych. To trochę za mało, ale wystarczy na leki.
piętnaście złotych na godzinę zarobił.
Lecimy.
Jestem bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego, panie. No to piszcie w komentarzach, co wy
Nie wiem, czy to jest... Jak myślicie, to zły jest zarobek? piętnaście złotych na godzinę za takie granie? Biorąc pod uwagę to, że to jest już... No, nie sądzę, żeby jakieś podatki od tego zapłacił ten gościu. Dobra, koniec imprezy.